Hej, ja jestem Blushing, witam w kolejnym odcinku. A dzisiaj wbiliśmy 100 subskrypcji, więc będzie dzisiaj specjal. Będziemy otwierać Brawl Starsie 20 skrzynek, więc już zapraszam. Więc jesteśmy już w Brawl Starsie i otwieramy. Dobra. 13 minut, 6 do El Primo, 7 punktów do Broka i kolejna 17 plus 6 do Broka i plus 10 do Bulla i 3 gemy. Dobra. 30 monet do Shelly plus 4, Nity plus 4. Tyle. Oto 18 monet. Do Barleya plus 4. Do Karla 6. I tikety. Właśnie chciałbym mieć tego Darryla. Popatrzcie. Dynamike to już zaraz będę mieć, bo za 2000. A tylko Daryl jest ze skrzynki. Oprócz tych wszystkich Piper, nie? Znaczy też Pam jest do blokowania, ale najbardziej chciałbym Daryla. Więc jedziemy. Razy 12 monet, plus 15 do Broka, do Rose 25 i plus 30 monety, do Broka plus 7, do Poco plus 10, kolejne razy 18 monet, do Nity plus 6, do Poco plus 6, dobra, razy 13 monet, do Nity plus 5, do Jessie plus 10, dobra, przyspieszymy trochę. Razy 14 monet, do Broka plus 4 i do Bulla plus 15 i jeden ticket plus 17 monet, do Rico plus 4, do Jessie plus 10. Dobra. 14 monet, do Karla plus 4, do Nity plus 5 Razy 30 monet, do Barleya plus 6, do Rose 15, razy 14 monet, do Penny plus 4, do Broka plus 10, razy 17 monet, Primo plus 5, Bull plus 7 i 3 gemy. Razy 20 monet, do Shelly plus 4, do Colda plus 10 i 3 gemy. Dużo tych gemów dzisiaj mamy. Razy 50 monet, do Bulla 6 plus 6 i do Carlo plus 7. Razy 12 monet, do Rosy plus 6, plus 6. Razy 23 monety, do Jessie plus 4, do Shelly plus 6. Ale mamy tych monet uzbieranych, patrzcie, 896 z 20 skrzynek. 20 plus 22 monety, do Nity plus 7 i do Broka plus 8. Ostatnia skrzynka. Trzymam kciuki za mnie, a wy za mnie też trzymajcie, więc... Tara! Tara! Tara jest! Co? Ostatnia skrzynka! I to Tara jest! Ja pierdzielę! Tara i ostatnia skrzynka! Ja już myślałem, że nic tutaj nie ma. A tu Tara jest! Ja chciałem tylko Daryla, a tu Tara! Klipujcie! Zrobię sobie jeszcze monitorku, miniaturkę. Dobra. Ja pierdzielę, Tara! Ja! Tara! Tara! Ja, Tara! Ja pierdzielę, Tara! To już będzie koniec odcinka. Zostawcie lajka za to, że w ogóle mi się Tara w ostatniej skrzynce trafiła i że w ogóle był taki specjal, więc pa. Może jeszcze wstawię odcinek, ja będę wbijać na tarze pucharki. Pa.